Hej, hej, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w podcaście Animówią. Ja jestem Maksym, a wraz ze mną jest Maciek.
Dzień dobry, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w tym tygodniu.
Drugi Maćku, co tam u ciebie słychać ciekawego? Jak tam ci minęły ostatnie tygodnie?
Oj stary, ogólnie w moim życiu prywatnym teraz e, no nie ma czasu wolnego specjalnie i no, e, <laughs> no nie miałem też czasu nadrabiać specjalnie serii jakoś bardzo dużo i praktykować moje bycie weebem, ale no miejmy nadzieję, że teraz właśnie się troszeczkę, powiedzmy, rozluźni grafik, będzie troszeczkę więcej czasu, nie?
No, rozumiem cię doskonale. Niestety u mnie też troszeczkę średnio z czasem, aczkolwiek coś tam mimo wszystko udało się obejrzeć. Jak tam w twoim przypadku to wygląda? Widziałeś coś mimo wszystko, czy totalnie nic?
Akurat e, znalazł się czas na coś. E, no i nie jest to <laughs> może najlepsza seria ever, ale tak, obejrzałem Junji Ito Collection, ponieważ no już troszeczkę się rozgadaliśmy o nowym anime, e, a, o adaptacji właśnie niektórych historii e, Junji'ego Ito, e, dokładnie, które wyszło na Netflixie.
Tak, Junji Ito Maniak.
No i postanowiłem, że mimo wszystko może obejrzę to Junji Ito Collection. Wyszło w dwa tysiące osiemnastym roku od tego samego studia. No i byłem po prostu ciekaw, czy jest gorsze. I uwaga, uwaga, jest gorsze. I to o wiele. <laughs> Jest tragiczne.
Ale co jest takiego gorszego? Bo ja osobiście nie oglądałem, a szczerze mówiąc szkoda mi czasu na aż takie krapy. Ale jestem ciekaw twojej opinii stricte, co było jeszcze gorsze niż w przypadku Junji Ito Maniaka, bo o ile pamiętam, jak razem oglądaliśmy kiedyś, to naprawdę ciężko uwierzyć, że da się zrobić jeszcze gorzej pewne rzeczy.
Ogólnie je-, właśnie tutaj głównie rozchodzi się też o to, jak to anime wygląda, ponieważ jak już mówiliśmy wcześniej, Junji Ito Maniac, okej, może nie ma najpłynniejszej animacji, ale przynajmniej klatki wyglądają spoko i wyglądają tak dosyć starannie z-, zrobione, nie? Natomiast Junji Ito Collection nie wygląda dobrze, autentycznie. Po pierwsze, klatki wyglądają tak bardzo wonky, artstyle nie jest w ogóle ładny, czasami nawet nie przypomina Junji'ego Ito i nawet detale są, jest o wiele mniej detali niż w Junji Ito Maniac. E, nie jest to w ogóle straszne, więcej się śmiałem niż actually byłem przestraszony. Muzyka nie, właściwie nie istnieje, tak? Już pal licho z tą animacją, która jest jeszcze gorsza niż Junji Ito Maniac, ale no, jako cały experience, no, jest gorzej, nie? E, jest to słabe anime. Jak Junji Ito Maniac to było tak, może troszeczkę jest taki guilty pleasure, tak ociupinkę. Nie, nie poleciłbym tego nikomu jako horror, ale no fajnie się to oglądało, to Junji Ito, e, Junji Ito Collection. No nie, jest po prostu słabe, bardzo słabe.
Jasne. No szczerze, no nie dziwię się. Ja nie wiem, jak ty to dałeś to radę obejrzeć. Naprawdę jesteś mega masochistą. To chyba tyle, co mogę powiedzieć.
No, po prostu jestem pojebny.
<laughs>
Ale cóż.
Wiesz co, ja na przykład <clears throat> teraz ostatnimi czasy yy, zacząłem oglądać Haikyuu. Jakoś tak powiem ci, że po Blue Locku mam ochotę na te sportówki. Nigdy ich wcześniej nie oglądałem i mam wrażenie, że jest to też dosyć ciekawy gatunek anime, bo jak nasi słuchacze dobrze pewnie wiedzą, albo nie, nie wiedzą, więc dla tych, co nie wiedzą, to powiem. Yy, ja mam dosyć specyficzne gusta co do, do anime i preferuję bardziej bijatyki, horrory, bardziej takie, powiedzmy, akcji, tak? Yy, anime akcji po prostu. I nie specjalnie do mnie przemawiają wszelkie romansidła, yy, jakieś tam z okruchy życia, czy tego typu, powiedzmy, bardziej stabilne, bez większej akcji produkcje. Jednakże sportówki były gdzieś tam, powiedzmy, takie, wiedziałem, że one istnieją, ale nigdy się nie, za nie nie zabierałem. Dopiero po obejrzeniu Blue Locka coś tak faktycznie mi uświadomiło, że to może być naprawdę ciekawy gatunek. I powiem szczerze, że jak teraz zaczynam oglądać Haikyuu, to bawię się naprawdę przednio. Może nie jest to poziom Blue Locka, ale i tak naprawdę fajna, fajna zabawa po prostu. Fajnie jest popatrzeć, jak napierdzielają w tą siatkówkę, bo dla tych, co nie wiedzą, jest to anime o siatkówce. Główny bohater Hinata jest takim, powiedzmy, nisko, niskim po prostu gościem, który nadrabia tym, że potrafi wysoko skakać i też nie jest taki, powiedzmy, O P od samego początku. Jedyne, co póki co mi się nie podoba, bo jestem na około szóstym odcinku, jakoś tak, jest to, że ten główny bohater jest taki zbyt optymistyczny chyba podejście ma. I taki ze, ze wszystkimi chce się zaprzyjaźnić, że jest super, jest fajnie i, i taki tak jakby okej, rozumiem konwencję, ale to mi może troszeczkę tak przeszkadza, bo wolę bardziej takich zbalansowane, bardziej zbalansowane charaktery.
No akurat tutaj mnie zaskoczyłeś, jeżeli chodzi o to Haikyuu, ponieważ właśnie tak w naszych prywatnych rozmowach mówiłeś, że właśnie bardzo ci odpowiada Blue Lock za to, że jest taki mięsisty, powiedzmy, dużo się dzieje i są takie po prostu momenty, kiedy walczą rzeczywiście na śmierć i życie i jest ten suspens. Natomiast Haikyuu rzeczywiście jest takie stonowane, nie?
No tak, tak, bo wiesz, bo w Blue Locku mimo wszystko jest taki motyw, że oni wszyscy jakby mają takie super umiejętności, jest jakby wszystko przedstawione w taki bardzo shounenowy sposób i mi się to mega podoba. Jakby czasami się łapię na tym, że patrzę sobie, jak oni grają, wiesz, w, w tą piłkę nożną, po czym nagle tutaj jakieś wybuchy, jakieś prądy, kurde, z dupy się pojawiają i jakieś takie monologi typu, że to ten chłop jest królem czy coś, jakieś czerwone promienie, boom, wszystko, jakieś speed efekty. Po czym sobie zdaję sprawę, kurde, to jest cały czas anime o piłce nożnej.
Albo nie wiem, rozpada się na kawałeczki, takie puzelki po prostu i jest z powrotem układane i że to jest podobno odrodzenie jego <laughs> w ciągu meczu piłki nożnej.
Tak. <laughs> No, może nie tyle odrodzenie, co bardziej to jest jakby zmiana pewnej konwencji i przyjmowanej taktyki do rozgrywania meczu czy coś takiego, ale nie przeszkadza mi to, uważam, że jest to bardzo fajny motyw.
Może też zostawmy ten temat na po prostu następny odcinek o Blue Locku, żeby to, tutaj wszystkiego po prostu nie omówić. Może przejdźmy do następnego tematu, co?
Dobra, jak najbardziej. Więc w sumie tak naprawdę to temat odcinka. Od niego sobie zaczniemy. I jest to koniec Boruto. Pewnie większość z was już wie, ci, którzy na pewno śledzą jakieś newsy z anime, czy jakkolwiek powiedzmy gdzieś tam na Facebooku widzą jakieś posty, czy gdziekolwiek, to wiedzą już, że Boruto kończy się dwudziestego szóstego marca. <clears throat> Czy jest to dobra, powiedzmy, dobry news? O, w ten sposób. Osobiście powiem tak. Jebie mnie to.
<laughs> Okej. Mm, no, okej, tutaj zależy po prostu od punktu widzenia, tak myślę, czy ktoś lubi Boruto, czy nie, ale chyba mimo wszystko można powiedzieć, że to jest dobre i już wyjaśniam. Czemu to jest dobre? I dla fanów, i dla hejterów, powiedzmy, tego anime. <laughs>
Zanim wyjaśnię, chciałem tylko jeszcze dodać oczywiście, że to taki mały żarcik, taka mała szpileczka oczywiście dla fanów Boruto, którzy czasami licznie tutaj y, gdzieś mi tam piszą. Y, nie, jakby to jest moja subiektywna opinia. Jeżeli lubicie Boruto, to przykro mi, że wasza ulubiona seria się kończy. Jednakże naprawdę na mnie nie ma to większego wpływu, ponieważ nie lubię tej serii, bo uważam, że jest tylko wyzyskiem dla dobrej serii, którą jest Naruto. I na tym chciałbym zakończyć. Maćku, kontynuuj.
Dobrze. E, ogólnie, czemu to jest dobre? Jak wszyscy wiemy, Boruto jest jednym z najbardziej hejtowanych shonenów, takich new gen shonenów obecnie, tak? I to ludzie nie hejtują mangi tak bardzo, tylko hejtują anime, ponieważ anime jest wypełnione kanonami. I tutaj powiem tak. Okej, no niby są to kanony i teoretycznie powinny być ważne, ale ich imię jest tak naprawdę szargane przez ich jakość wykonania, tak? To po pierwsze. Po drugie, tych kanonów jest za dużo. Jeżeli chodzi o sam materiał z mangi, to nie wiem, może to jest pięćdziesiąt odcinków łącznie z prawie trzystuodcinkowej serii, co to jest moim zdaniem śmieszne. E, I Boruto nie powinno wychodzić co tydzień. W sensie, że anime, ponieważ manga jest co... Każdy chapter wychodzi co miesiąc, więc po prostu anime nie ma jak...
M- Nie ma jak po prostu adaptować tego materiału, tak? I to jest błąd, to, to był błąd, że anime też tak szybko wystartowało, jak praktycznie wyszedł może jeden tom, bo to nie był długi czas. I najlepiej by było, gdyby Boruto stało się sezonówką tak zwaną, czyli po prostu wychodziły na przykład sezony, które adaptują kolejne arki, nie? Nie wiem, czy tak się stanie w tym momencie, ponieważ właśnie teraz ten pierwszy part Boruto się kończy, nie? E, I ma wyjść teoretycznie drugi part, ale tutaj właśnie nie wiadomo, czy to dalej będzie wychodziło weekly, czy to będzie po prostu taki sezon, k- powiedzmy, powiedzmy adaptacja arku i haha, widzimy się za, za rok i będzie adaptacja kolejnego arku, nie? Co moim zdaniem to by było bardzo dobre rozwiązanie dla Boruto, bo właśnie przez to, że przez tą produkcję i jak w ogóle powstaje Boruto, właśnie to jest największy problem tej serii, dlatego ludzie się tak odwrócili od niej.
Oczywiście.
Oczywiście, czy dalej byłby uważany za troszeczkę niepotrzebny sequel? Tak. Ale czy byłby aż tak hejtowany i równany z gównem? Moim zdaniem nie.
No wiesz, no są opinie, że ta fabuła stricte w mandze jest naprawdę spoko i ja nie zamierzam z tym dyskutować, bo może tak faktycznie być. Jednakże oceniam to, co widzę, czyli w tym przypadku po prostu anime Boruto, tak? I naprawdę z tego, co mówisz, to zgodzę się w stu procentach i sam osobiście uważam, że taki sezon na tasiemce już po prostu minął. Nie ma w obecnych czasach, mam wrażenie, miejsca do takiej serii tasiemcowej. Jedynym takim wyjątkiem jest może One Piece, no bo One Piece jest One Piece'em, ale generalnie tak stricte jakieś serie takie długo prowadzone, no nie mają zbytnio sensu, bo One Piece jest po prostu bogaty, powiedzmy, w fabułę, tak? Ma masę tych chapterów, da się to cały czas adaptować i adaptować bez zbędnej ilości fillerów. A cała reszta serii pokroju właśnie Boruto, czy Naruto nawet kiedyś, no sami wiemy, ile fillerów miały te serie. Tak? Stricte Naruto i teraz obecnie wydawane Boruto. No nie ma to większego sensu, lepiej po prostu takie serie by było wydawać w formie sezonówek.
No tak, no właśnie to, no to jest właśnie ten główny problem, nie? Ale też to jest najśmieszniejsze, że anime wychodzi co tydzień, a chaptery mangi wychodzą co miesiąc i to nie są jakieś bardzo objętościowo jakieś duże chaptery. To są normalne chaptery, tak dwudziestostronicowe, więc nie ma tego materiału do zaadaptowania. Dlatego moim zdaniem właśnie Boruto powinno wychodzi, wychodzić w takim formacie sezonówek. Wtedy to by to o- odratowało, powiedzmy, troszeczkę to imię tej marki, tak?
No to, co zrobili z Bleachem, jest bardzo dobrym przykładem też, nie? Że to jest jakby dobry kierunek. Bo Bleach też był tasiemcem, ucięli go w pewnym momencie i na nowo zaczęli wydawać w formie sezonówki i zobacz, jaki tak naprawdę hype zdobył. Jakie boom się zrobiło na Bleacha w pewnym momencie.
I myślę, że jeżeli Boruto naprawdę przeszłoby też taką, powiedzmy, reinkarnację w formie, w, w formę stricte sezonówki, to naprawdę mogłoby wrócić na dobre tory i może nawet mnie kupić. Chociaż o to jest ciężko, ale no wiesz, wiemy, że Studio Pierrot potrafi zrobić dobrą animację, co właśnie Bleach pokazał, tak? Więc tak naprawdę to wszystko zależy tylko od chęci animatorów i dobrego poprowadzenia całej serii w dobrym kierunku. Nie wiemy tak naprawdę, czy drugi part, znaczy drugi part powstanie, ale nie wiadomo kiedy i w jakiej będzie formie. Jednakże trzeba tutaj też dodać, że ojciec powraca i zapowiedziano cztery nowe odcinki Naruto. Z czego ja się akurat już bardzo cieszę, bo uważam, że zwykłe Naruto, takie Naruto Naruto jest świetne. I ta seria powinna się skończyć tak, jak się skończyła, ale to już powiedzieliśmy w jednym z naszych najbardziej popularnych odcinków, więc odsyłamy was tutaj z przyjemnością do tego materiału. A wracając do stricte naszego tematu, to z-, tak, zapowiedziano te cztery odcinki i yy, nie wiadomo, czy to będzie podsumowanie, czy to będą jakieś, powiedzmy, takie dodatkowe do historii, yy, wnoszące coś. No, generalnie nie wiadomo nic. Są przypuszczenia, że po prostu one są wstępem do czegoś większego i osobiście jestem nahypowany.
Uuu, dosłownie w pierwszym odcinku mówiliśmy o... Wyszedł ten Road to Naruto, czy coś takiego, ten wielki specjal na dwudziestolecie, dosłownie zremakeowane sceny. Eee, właśnie, no.
Tak, tak, wyszło coś takiego.
To co jeżeli to jest dosłownie takie testowanie, wiesz, czy by się przyjął taki remake Naruto? Ho, ho, ho.
No, powiem ci szczerze, nie, nie obraziłbym się. Ja naprawdę bym tą serię jeszcze raz z chęcią obejrzał. Może nawet nie tyle, co mogliby remakeować całe Naruto, bo uważam, że te odcinki, które wychodziły tam powiedzmy już pod koniec, one naprawdę są w dobrej jakości, są po prostu okej, nie? Jakby takie nie, bol-, nie bol-, nie bolą w oczy. Ale te starsze, te początkowe, kiedy Naruto był jeszcze chłopakiem małym, mm, które były w, w ten, w okienku cztery na trzy, myślę, że to są idealne odcinki do zremakeowania. Dosłownie można powiedzieć, że to samo, co zrobili z One Piece'em, nie? Kiedyś. To te nowe, yy, te stare odcinki też, z tego co wiem, zostały zremakeowane.
Tak, tak, tak. E, chyba te właśnie pierwsze kilka arków zostało zremakeowanych do rozmiaru Full H D, nie?
No właśnie i myślę, że tutaj takie zrobienie może nie tyle mm, po prostu zmieniania rozdzielczości, co po prostu yy, co po prostu zrobienia od nowa wszystkich tych początkowych odcinków byłoby naprawdę dobrym rozwiązaniem.
No, tutaj się głównie chyba by rozchodziło właśnie o tą pierwszą serię Naruto i myślę tutaj, że no, zgadzam się. E, ja bym sobie obejrzał takie Naruto jeszcze raz. Bo e, też, no nie ukrywajmy, troszeczkę ta seria już się przy-, no, zestarzała, nie? Szczególnie ta pierwsza. Ale jakby tak w nowym wydaniu zobaczyć Naruto, no i te najważniejsze momenty w fabule i znowu przeżyć, powiedzmy, taką drugą młodość, no, to, to by było zajebiste.
To by był sztos.
No.
<clears throat> Dobrze, w takim razie na tym byśmy skończyli chyba odnośnie stricte serii Naruto, bo te dwa newsy były stricte ze sobą powiązane. I przejdziemy sobie do takiego jeszcze osobnego tematu, czyli Netflix wypuścił teaser, czy plakat, yy, nowego anime romansowego, więc tutaj oddam głos Maćkowi.
To ma być anime pod tytułem My Happy Marriage, e, i jest na podstawie light novelki i najprawdopodobniej ma zostać wydane w lipcu. Takie są do tej pory po prostu, e, informacje. No i ogólnie podobno to anime opowiada o dziewczynie, która ma wyjść za mąż, no oczywiście za sprawą aranżowanego małżeństwa, i ma poślubić takiego okrutnego, takiego chłodnego, wydającego się takiego oficera. No i chodzi głównie o to, że właśnie nie, ten oficer nie jest wcale taki i tak dalej, że tak naprawdę ma miękkie serce i w ogóle. I to ma być właśnie anime historyczne.
Okej. No, ja mówię, ja osobiście nie lubię romansów, ale jeżeli okaże się to naprawdę jakimś takim, powiedzmy, przełomowym anime, co jest dosyć mało prawdopodobne, bo jednak to Netflix, ale nie, zaprzy- nie, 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 predyktu- nie prediktujmy, tak? Może, może wyjdzie dobrze. To będę musiał chyba nadrobić. <clears throat> Jak wiemy, no to wie- już wiele razy na tym kanale mówiliśmy, jakie mamy podejście do Netflixa i jego produkcji. No, nie są one najlepsze.
<laughs> No. E, no, często Netflix pokazuje, że specjalnie, no, czasami, czasami im się uda. Akurat uda im się czasami, ale większość czasu akurat wypuszczają solidną kupcie, ale to, to jest inna sprawa. No i ogólnie też wiem, że to anime będzie robione przez studio Kinema Citrus i to, to jest studio, które robiło The Rising of the Shield Hero, czyli jeden z najpopularniejszych isekajów, i Made in, e, Made in Abyss, więc no tutaj akurat studio dosyć dobrze poważane. Więc zobaczymy, nie? Ja jestem ciekaw, tak szczerze.
Jak, po, jak obejrzysz i powiesz mi, że o, Maksym, musisz zobaczyć, musisz zobaczyć, to wtedy też obejrzę. No jakoś się zmuszę. Mam nadzieję, że to będzie jakaś dwunastoodcinkówka albo dwadzieścia cztery, tak? Żeby to była taka zwięzła, zamknięta seria, bo teoretycznie no jest to robione na tej podstawie light noveli, no to też ile teoretycznie może trwać light novela? One chyba są trochę krótsze z tego, co kojarzę.
Oj, stary, czasami byś się zdziwił. <laughs>
No, na pewno są jakieś wyjątki od reguły, ale tak statystycznie one są chyba krótsze.
No, często jest tak, że no, czasami historia jest zamknięta tak w trzech tomach, więc to zależy.
No, więc i też z drugiej strony, jak długa może być historia o aranżowanym małżeństwie z oficerem, który jest teoretycznie zły, ale nim nie jest?
<laughs> Po...
W sensie, że nie jest zły. No to ile można? W sensie, to nie wydaje mi się temat na jakiś bardzo długi yy, serial, tak?
Powiem ci tak, kurwa długa. <laughs> Może. No.
Yy, jeżeli chodzi o ten news, to by było na tyle. Będzie sequel Nowego Króla Szamanów i otrzymał on nowy zwiastun. Premiera będzie w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Aczkolwiek może, może to będzie troszeczkę takie dyskredytujące, aczkolwiek nie oglądałem nigdy Króla Szamanów. A słyszałem, że to dobre anime.
Znaczy słyszałem, że właśnie warto obejrzeć to stare, bo ja też nie oglądałem, ale stare tak, e, nie wiem, czy to są wczesne lata dwu- e, dwa tysiące, czy tam e, późne dziewięćdziesiąte, ale słyszałem, że ta nowa s- wersja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego no nie oddaje tak bardzo, że nie jest taka dobra. Z tego co słyszałem oczywiście.
Myślę, że nasi widzowie oglądali, bo to dosyć e, popularna seria i jeżeli który, ktoś z was oglądał Króla Szamanów, to chętnie przeczytamy waszą opinię, czy warto nadrobić tą serię, czy też nie, bo mam wrażenie, że naprawdę to taka jedna z kultowych.
No, chyba leciała kiedyś na Jetixie.
Chyba tak. No, dużo rzeczy leciało kiedyś na Netflixie, dopóki się wielki boom na anime y, nie zrobił, że są złe i usunęli w Polsce.
<laughs>
Następnym tematem będzie to, że doktor Stone dostanie trzeci sezon w kwietniu dwa tysiące trzeciego roku, szóstego kwietnia dokładnie. I osobiście mam takie mieszane uczucia do tej serii, bo zacząłem ją kiedyś oglądać i jakoś mnie bardzo nie wciągnęła, ale też miałem wtedy taki okres troszeczkę zawalony, więc będę na pewno próbował jeszcze jedno podejście zrobić do tej serii. Wiem, że ty oglądałeś doktora Stone'a.
Tak, i uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry shonen. E, oczywiście uważam, że pierwszy sezon był lepszy, I jakoś lepiej się bawiłem przy nim i ogólnie fajniej. E, O, o, le, o wiele lepsza była progresja w ogóle, powiedzmy nawet nauki w tym świecie e, i po prostu rozwoju, I guess, tej, tej, tej wioski. E, Bo w drugim sezonie to było tak troszeczkę zakłócone, że w jednym odcinku dosłownie dopiero zbierali jakiś kwas, <laughs> a w następnym odcinku już budowali czołgi z y, pancerzem e, z węgla. I ja mam takie, no kurde, no to troszeczkę tutaj zaburzone, zaburzona progresja, ale ogólnie <clears throat> doktor Stone jest dobrą serią i polecam serdecznie i obejrzę na pewno trzeci sezon, to na sto procent.
Ja myślę, że też przyjdzie pora, żebym nadrobił tą serię ponownie, bo mimo, że no teraz prowadzę kanał tematyczny, prowadzimy kanał tematyczny, więc po prostu te powiedzmy moje dropnięte ser- serie, no wypadałoby nadrobić mimo wszystko, żeby coś o nich opowiedzieć, nawet jeżeli to jest gówno straszne. Nie mówię, że doktor Stone jest gównem strasznym, ale na mojej liście dropniętych rzeczy są takie gówna straszne, jak na przykład Full Metal Alchemist. Żart, żartuję. <laughs>
<laughs>
Oczywiście żartuję, żartuję. To taki, taki joke. Dobrze. To jeżeli o doktor Stone'a chodzi, to, to tyle. I przejdziemy do ostatniego newsa, którym jest Maćku.
Hell's Paradise. Adaptacja anime od studia Mappa. Oczywiście od studia Mappa, bo jak wszystko teraz. Ale ja jestem strasznie nahypowany, naprawdę.
I o czym to będzie? I od kogo to jest?
E, to jest manga autorstwa Yuji Kaku i to jest asystent Tatsukiego Fujimoto, czyli autora jednej z naszych właściwie anime roku dwa tysiące dwudziestego drugiego naszego, no i też bardzo popularne, e, popularnej mangi Chainsaw Man. Myślę, że tutaj dużo ludzi wie, o co nam chodzi i jaka to jest seria, ale dobra, mniejsza o to. E, jest to anime historyczne, again, shonen, bardzo krwawy. E, i chyba to jest właśnie taki bardziej samuraj anime. I z troszeczkę para, takimi nadprzyrodzonymi mocami. Ja jestem, powiedzmy, w niebo wzięty i nie mogę się doczekać, bo trailery wyglądają zajebiście.
No wiesz co, no powiem ci tak, kupiłeś mnie właśnie tym, co powiedziałeś. Historyczne, krwawe shonen to są rzeczy, które lubię. Więc z chęcią obejrzę. Yy, wiadomo coś odnośnie daty premiery?
Wiesz co? Chyba to będzie pierwszego kwietnia z tego co pamiętam, więc już dosyć niedługo.
Będzie co oglądać. Tak naprawdę, kurczę, tyle serii teraz będzie. Niesamowite. Dobre lato się szykuje.
No, ogólnie jeszcze też przecież Kimetsu no Yaiba, kolejny sezon będzie teraz.
Jujutsu Kaisen?
E, to będzie w lipcu, ale i tak czy siak niedługo.
W lipcu, ale no to, no to lato i tak, nie? Yy, One Punch Man może też wyjdzie gdzieś w tym okresie, chociaż na niego pewnie trochę poczekamy jeszcze, ale
I też wiele mniejszych serii, jak Oshi no Ko, Mashle, jakieś tam inne ciekawe produkcje. Widziałem ostatnio jakieś nowe anime od Production I G postapokaliptyczne. Nie pamiętam nazwy teraz, ale no, szykuje się naprawdę bardzo dobry czas teraz. Szczególnie po tym okresie, e, gdzie tak naprawdę nic nie było. Bo szczerze, teraz ten obecny sezon, który dobiega końca, no nie był jakoś super ciekawy, bo do oglądania tylko tak naprawdę była Vinland Saga, głównie, jako taka popularniejsza seria. Są oczywiście troszeczkę mniejsze serie, które ja też oglądam, jak na przykład e, Tomo-chan is a Girl, ale to też nie jest dla każdego, bo to jest romans, tak? Slice of life, więc
no oczywiście. Na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, aczkolwiek chciałbym też tutaj was troszeczkę zorganizować, drodzy widzowie. Mianowicie mm, chcielibyśmy z Maćkiem stworzyć dla was ankietę na najbliższy odcinek Animówią, w którym będziecie mieć do wyboru dwa tematy. Pierwszy będzie opinia o anime Blue Lock, a drugim będzie opinia o anime Naruto. Z racji, że Blue Lock dobiega końcowi i Naruto w sumie też jest teraz powiedzmy w piku, bo po dzisiejszych newsach, które u nas usłyszeliście lub też znaliście wcześniej, dosyć jakby dużo się znowu mówi o, tych, o tej serii, tak, Naruto. Chcielibyśmy, żebyście wybrali, żebyście zrobili to za nas, bo jesteśmy leniwymi kurwami.
kochamy was, drodzy widzowie.
Także wraz z premierą tego odcinka pojawi się na kanale ankieta w, w karcie społeczności i głosujcie, a my z chęcią zrobimy odcinek specjalnie dla was z tym, co będziecie chcieli. Także dziękujemy wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie koniecznie lajka oraz subskrypcję oraz wyczekujcie następnych filmów. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa, kochani, do następnego tygodnia.